Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, już jutro jadę do Warszawy, gdzie w piątek e, wystąpię jako gość specjalny w takim wydarzeniu, o którym będę Was informować. Na razie nie będę zdradzać, ale mm, to jest niesamowita historia, która em, tylko mi potwierdza to, że warto dążyć do swoich celów, warto mieć marzenia. Słuchajcie, mm, jakiś czas temu, może jakieś dwa trzy lata temu, em, moim idolem, mm, takim, no powiedzmy w tym zakresie psychologii, e, była osoba, którą słuchałam na e, YouTube'a. I co ciekawe, ta osoba dała mi mm, niesamowitą wskazówkę wtedy, my się nie znaliśmy jeszcze, ale w swoich wypowiedziach e, ta osoba dała mi taką wskazówkę, która mnie poprowadziła potem e, na mojej drodze mm, zawodowej. I właśnie ta osoba się do mnie odezwała mm, od siebie po prostu, przeczytała moje książki, odezwała się do mnie i mnie zaprosiła właśnie na, e, na to wydarzenie. Więc nie mogę się doczekać. E, em, Będę Was informować. Miłego dnia i do zobaczenia.